No my zaczynamy nowy dzień, ale zobaczcie, co tu się stało. Zerwało nam daszek. No trochę wieje, no i nie tak bardzo, żeby zerwało, nie wiem, o co chodzi. No ten daszek tak czasami się przewróci, o Jezu. Zobaczcie, o tak. No tu słupek się przewrócił. Jeszcze jedna rzecz. Pogoda piękna, ale chodźcie, coś wam pokażę. Zobaczcie. Tutaj nas człowiek pod taką gałązką ustawił. No i w teorii takie lekkie witki. Ja myślałem, no nic nie będzie. No ale ona tak szoruje całą, całą noc po prostu po tym dachu, że się spać nie da, jak jest wiatr. Więc no nie dajcie sobie tak pod gałązkami ustawiać swoich przyczep kamperów. My dzisiaj chcemy zrobić taką tutaj rundkę na rowerach wokół Gardy, jakieś fajne miejsce pojechać. No ale mam na razie problem z tym e, słupkiem. Coś wam pokażę. Tutaj, w tym miejscu. On nie chce trzymać, a jest taki teleskopowy. No i on po prostu się obniża. I dlatego wiatr nam to przewraca. Nie wiem, postaram się to może jakoś naciągnąć bardziej, niżej zrobić, zobaczymy. No zobaczmy, stoi. Ciekawe jak długo. A dzisiaj piękna pogoda. Właściwie wszyscy, co tu są, mają własne rowery. Tu ludzie z rowerami, zobaczcie, tutaj też w tym czerwonym, tam też w tym bordowym. A tutaj już mamy wyjście i widok na Gardę. Wyjście jest na kod i macie taką plażę tu. A tutaj zobaczcie, czy ludzie się kąpią. No jak się przewrócicie na windsurfingu, no to się kąpiecie. Ale generalnie ludzie w kurtkach. Wyszliśmy, idziemy na rowery. E, idziemy wypożyczyć. Mm, trochę wieje, więc pewnie będziemy mało nagrywali.
No zobaczymy, to w każdym miejscu tutaj jest inaczej. Ogólnie trochę wieje, ale słońce jest fajne, więc nie ma problemu.
Tak, nie wiedzieliśmy jak się ubrać, bo
Zobaczymy. Ale widzę, że ludzie na rowerach jednak jeżdżą tak różnie. Niektórzy w krótkich rękawkach.
nie no, mają stroje rowerowe, to my nie mamy strojów <laughs> rowerowych. No ale nic, no, kaski mają, my też kasków nie mamy.
My to jesteśmy giganci. Stara data, tak? Starej daty jesteśmy.
No mam kask w domu.
No nie, no nie pomyśleliśmy, nawet nie zabraliśmy.
Tak, dobra. To...
Pierwsza rzecz, o której nie pomyśleliśmy, to tak, a nie mam żadnych strojów. Ani pampersa specjalnego na rower. Ani nie mamy yy, tych kasków. No tak słabo jesteśmy przygotowani. Nie jesteśmy przygotowani, to taka rada. Zabierzcie zawsze kask ze sobą i chociaż pampersa. No bo to my nie wzięliśmy, no jakoś nie pomyśleliśmy. Dużo tych rzeczy jest do zabrania i tak ciężko to wszystko spisać, to dopiszcie sobie gdzieś do waszych list.
Zobaczcie, jedna, jeden dzień czterdzieści euro taki rower.
Ale to jest City, a my raczej road mamy.
Nie wiemy, który rower wypożyczyć, bo chyba nie będziemy zjeżdżali gdzieś na szutry, tylko będziemy jechali taką ścieżką po prostu utwardzoną. Więc najtańszy taki city bike jest szesnaście euro za dzień, taki. On ma wygodne siedzonko, więc to też jest fajne. No takie górskie, zwykłe rowery, no to nawet taki macie tu za pięćdziesiąt euro za dzień. A elektryki, no najdroższy za sześćdziesiąt dwa euro za dzień. No wiecie, tanio nie jest, no ale... Nie, no może ten City weźmiemy, nie? Zobaczymy jeszcze, zdecydujemy. O, tutaj <laughs> taki rower Maćka wygląda jak dla starych babci.
Ale wiesz, o co chodzi, Maciek, plecak sobie można włożyć.
A tutaj też przyczepki są, można przyczepkę wypożyczyć.
Zobacz, plecak można włożyć.
Tak, do koszyka.
Bierzecie y, przyczepkę nie jednej.
O, Maciek, weźmiemy tak, przyczepkę, a Maciek co będzie w przyczepce robił?
Ja będę grał na telefonie, będę
Komórkował, no pewnie. No to mamy rowerki. <laughs> No to już kawałek przeszliśmy. O, zobaczcie, tutaj się przepakujemy. Ponieważ tak, mamy koszyczek, więc ja tu sobie jakąś wodę wezmę, taki bagażnik, a jesteśmy w takim miejscu.
Zaczynamy naszą wycieczkę. Ulicą Via Al Cor wjeżdżamy na ścieżkę ciągnącą się wzdłuż jeziora.
Tu czasami jest gęsto i naprawdę łatwo o wypadek. Trzeba uważać. Zwłaszcza jak się kamerę trzyma. No teraz trochę pod górkę było, to się namęczyliśmy, ale no przerzutki są jakieś. Może nie aż tyle jak na takich M T B-kach, ale są.
Po przeprawieniu się pięknym mostkiem na drugą stronę rzeki Sarca jedziemy wzdłuż kempingów Arco Lido, Maroadi i naszego Bella Vista położonego przy plaży Baia Azzurra.
Zobacz, jak pani kaczki karmi. A tutaj przejeżdżamy koło naszego kempingu właśnie. Tu jest Blanka.
Jedziemy dalej wzdłuż ulicy Via Gardesana, mijając górującą nad nami Monte Brione.
Nawet nie słyszałem, że jedzie. A tego słyszę, bo jedzie i gazuje.
Gdy miniecie port San Nicolo, pamiętajcie, że Sailing Bar mijamy z prawej i skręcamy w Lungolago dei Sabiori.
No absolutnie nie żałujemy, że wypożyczyliśmy te rowery. Ależ ta promenada tu jest piękna, nie? Super.
Nie przeszlibyśmy tego na nogach.
No nie, ale musimy tu przyjść jeszcze sobie na nóżkach. Ale cudownie tu jest. Ja cię kręcę, jakie piękne miejsce. To, co pokazuję, to jest droga między Torbole a Riva. I jest absolutnie piękna. A to nabrzeże tutaj, zwłaszcza wiosną, jak judaszowce kwitną pięknie na różowo. Hej! Jechałem sobie spokojnie, napawając się pięknymi widokami. Nawet nie przypuszczałem, że za chwilę wydarzy się coś takiego.
Mamo, to zdjęcia sobie zrób.
Fajny masz kaptur. Zobaczcie, co się stało. Koło dotyka, blokuje, jechać nie można. Chyba będziemy musieli oddać ten rower. Nie wiem, czy ja za ciężki nie jestem albo coś. No, rozstaliśmy się. Ja go pcham. Daleko nie odjechaliśmy, więc go oddam. I no nie wiem, chyba no nowy weźmie. Wydawało mi się, że taki kawałek przejechałem. Ja już idę dwadzieścia minut. W teorii można zadzwonić tam, ktoś tam przyjedzie, ale nie wiem, chyba trzeba wymienić ten rower, a nie go naprawiać. No nie wiem, zobaczymy. No, dotarłem jakoś, ale się męczę. No dobra, wracam do nich. Teraz już wszystko w porządku. Wróciłem, ale teraz padły hamulce, więc jeszcze raz. Teraz poprawiam hamulce, jeszcze podpompowali trochę. No dogoniłem ich tutaj w końcu. A to zobaczcie, jaką przyczepą przyjechali. Ale fajna. To jest ten A-Stream, tak? Tak. Co? A dokładnie, po prostu sami Polacy. Wszędzie. A czemu tu? Nie wiem, ja dookoła pojadę, wiesz. Mój rower jest taki, wiesz.
No jesteśmy w centrum Rivy.
Lewa, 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 lewa.
Lewa? Jak lewa? Aha, ty jesteś. Fontannę teraz odpalili.
You're a waterfall, I'm a fire. No surprise we don't go together. But it took us a while before we figured it out. What a shame. I'm not asking you for closure.
Maciek! Tutaj trzeba pchać rowery, jak się wzdłuż restauracji idzie. A Maciek pojechał. Nie zauważył napisu. No dobra, tu już można jechać.
Changing who I am to get us through. You should have been mine because you're you. I've had enough, enough, yeah, I've had enough. Uh, uh, say you've had enough.
Synek, mandat dostałeś. No, tam było napisane, że można tylko pchać rower, a ty pojechałeś.
Gdzie?
Tam koło tych restauracji jest taki napis, że rowery mogą być tylko pchane.
To ja nie widziałem i ostatnio też nie jechałem.
A? Widzisz, trzeba patrzeć na znaki, kolego.
Okej. No bo czemu mnie kliknąłeś?
Mandat ode mnie. pięć euro.
Then you weren't such a bummer, and I wasn't as critical as I am now. Oh, I wish
Jedziemy w stronę Limone. Zobaczymy, czy ta, bo tu ścieżkę robią, dokąd ją zrobili i jak tutaj można pojechać. No i mamy taki moment, że na tych rowerach miejskich to tu ciężko wjechać. No. Nie, on nie ma więcej przerzutek, rozumiesz, żeby ten... No, oni już tu wjechali. Jak ja ten, dobra. Wypchamy trochę. A nie rozumiałem elektryków ze wspomaganiem. Już rozumiem. O, tu mamy jakiś tunelik jakiś, nie wiem co to jest. Aha. Wiadukt. Dyszę, bo pod górę dajemy. A to jest tunel. No, trochę tętno skoczyła na tym podjeździe. A tutaj mamy widok. Tutaj na masyw Montebaldo. Tamta góra to chyba Monte Altissimo Dinago. Kiedyś byliśmy, z drugiej strony podjechaliśmy wysoko samochodem i tam jest takie, no kilkaset metrów jeszcze się wchodzi. E, no i tutaj mamy widok na Rivę. No podjazd był, <laughs> tyle powiem. No ta ścieżka tu jest szutrowa i no te nasze nowe rowery tutaj nie za bardzo się na nią nadają. Także kawałek to zobaczymy, jak ona idzie. No i zobaczymy, zadecydujemy, czy dalej będziemy jechali. Może się zmieni jeszcze na jakąś fajniejszą. No te rowery są złe na tą ścieżkę. Mają za cienkie opony, po prostu masakra jest na tych kamieniach i na tym szutrze. Szukamy ścieżek takich e, asfaltowych, jakichś takich dla rowerów bardziej. No pytanie, skoro nie tutaj tą szarą, bo jest szutrowa, to gdzie? Tu możemy gdzieś, nie wiem, może tą czarną pojedziemy. Ja bym może tutaj wzdłuż tej rzeki, też jest taka fajna niebieska ścieżka. Albo na przykład tu czarną, a To może tą czarną spróbujemy. No kręcimy się po mieście. Chyba wrócimy tam mm, nad brzeg jeziora i tam sobie jeszcze wzdłuż tej rzeki pojedziemy, bo tam widzieliśmy fajną trasę wzdłuż rzeki. Przy okazji zwiedzamy Riva, ale jakie zapachy tutaj są. Ajajaj. A człowiek głodny już się zrobił. Jak się jeździ z Maćkiem? No nagle gdzieś odjechał, chcieliśmy skręcić, ale Maćka już nie ma. I trzeba było go gonić. No przybyliśmy na chwilę do przyczepy Ola chce siku. A tam nie za bardzo gdzieś było gdzie, nie wiem, czy te toalety płatne.
Witaj.
Witaj. Jak było?
Jeszcze będzie.
No, ale co to już koniec?
No nie, ale fajnie, nie?
No, sama to wymyśliłam, więc raczej fajnie.
<laughs> Więc musi być fajnie, nie? Bo jak to coś wymyślisz, to musi być fajnie, nie?
No.
Mogę? Mogę?
Daj mi ten.
No pozwól. Kabanoska?
Nie, ja nie jadam takich, takich dziwnych rzeczy.
<laughs> Rzeczy?
No nic, fajnie, fajnie, naprawdę. I to wszystko, co potrafię powiedzieć. Niech każdy sobie wypożyczy rower, jak będzie w dużej miejscowości, bo można go, można ją po prostu objechać, bo nie obejdziecie wszystkiego, tak?
Tylko tak.
A taką, nie musicie się zarzynać tak naprawdę na szlakach. No chyba że macie taką ochotę, to wtedy można sobie pojeździć.
No, ale nie, tu jak, jak się zaczyna podjazd, no to jest mocno.
Bo...
To trzeba mieć taki rower z takimi przerzutkami naprawdę na podjazdy.
Tak, jest. No trzeba mieć przede wszystkim power, tak? Trzeba być, no trzeba trochę pojechać.
No nie, no ale przerzutki na podjazdy też trzeba mieć, nie?
No ale no jak nie jeździłeś cały rok i nagle wsiadasz na rower, no to głupio by było tak po prostu, chyba że masz jakąś mega kondycję. No nie ma się co oszukiwać, no to nie, nie wyjdzie tak super, tak? Daleko nie pojedziesz, umęczysz się jak nie wiem co, tak? A my chcieliśmy, ja tak naprawdę miałam w planach to, żeby sobie tutaj po prostu objechać, bo nie było tak naprawdę, nigdy nie możemy obejść tego, tak? No, lubię jeździć na rowerze, ale nie mam jeszcze powera.
No, wiesz co, ja jeszcze muszę siku.
No to...
No, Maciek kaczki dokarmił i teraz go, <laughs> zobacz, jak się patrzę na niego. A tutaj żółtodziób przyszedł. Cześć, żółtodziób.
Słuchajcie, jest dopiero czternasta.
Postanowiliśmy wzdłuż rzeki pojechać.
Jedziemy wzdłuż rzeki Sarca trasą Ciclabile Val del Sarca. Pomimo jazdy w górę rzeki, łagodny podjazd nie jest odczuwalny.
Tu jest takie miejsce piknikowe na tej trasie dla rowerzystów. Akurat taka fajna bystrzyna tu jest na tej rzece. Myślałem, żeby kajak tu wziąć, ale no tu ciężko by było to przepłynąć z kajakiem. Co, fajny wodospadzik?
No,
Zdjęcie zrobione, nagrane.
Jeszcze nie, mama zdjęcie robi.
No zobaczcie, tu jakiś kemping jest nad rzeką. Nie wiem, tam wampina. Niewiele widać. Pewnie tańszy. Na pewno ten kemping tańszy, wiesz? Tutaj. Jesteśmy w takim miejscu. pięć i pół kilometra odjechaliśmy od Torbole. Tutaj są te trasy i teraz nie mogę znaleźć, bo tak, jechaliśmy tutaj, widzicie, o. Nie wiem czy. Rowery wypożyczyliśmy tu w Torbole. Pojechaliśmy tutaj czarną trasą, czarną, czarną, czarną. Tutaj jeszcze przejechaliśmy przez rynek Rivy del Gardy. I tu pojechaliśmy mniej więcej tu w połowie. Zawróciliśmy, bo tu było szut, straszne kamienie. Słaby mieliśmy rower na to. Potem tu jakby w górę pojechaliśmy, no ale tu był dość mocny podjazd i już nam się nie chciało sygnałować. Zjechaliśmy z powrotem. Tutaj, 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 tutaj i potem wzdłuż tej rzeki, ona się nazywa Salka albo Sorka, jeśli dobrze widzę. Tutaj tą trasą zieloną. No i gdzieś, gdzieś jesteśmy i teraz nie wiem gdzie do końca. Czy już tu dojechaliśmy, czy tutaj. Nie wiem, pięć i pół kilometra przejechaliśmy. Zaraz zobaczymy, jaka jest skala. Dobra, czyli jesteśmy tutaj gdzieś w tym Arco. Chyba tutaj w tym miejscu, no może gdzieś tu. O, tu gdzie stoi chyba, tu jesteśmy. I teraz, no chyba spróbujemy jakoś wrócić z tej strony. Którąś z tych tras, siedemset sześćdziesiąt, tylko nie rozumiem tych strzałek, czy one są tylko w jedną stronę, o co tu chodzi? A tu zobaczcie, jaki zamek na szczycie. I teraz nie wiem, znowu jakiś rozjazd, kurczę. Gdzie, jaka?
Jest mi rzucie.
Czekamy na Olę, źle pojechała. W drugą stronę <laughs> skręciła zupełnie, bo zdjęcia robiła i...
Ja myślałem poczekać tam przy tym tym, czy nie. Bo nie będzie wiedziała, gdzie skręcić. Ale potem...
Ale spokojnie, ja tu nadal nie wiem, znowu dwa rozjazdy są, słuchaj, nie wiem, którą jechać. Co tam?
Doszki domki.
Idziecie drogą dla pieszych, jedziecie. Ta droga jest mega, naprawdę. Jest tu tak ślicznie po prostu. Zobaczcie te widoki. Skały tutaj, rzeka. Super jest. O, tu w Arco mamy kemping też pod tymi górami. To też wam pina wrzucę. Fajne miejsce. W ogóle to Arco nam się bardzo podobało. Podejrzewam, że ten kemping też ciut tańszy niż nad Gardą. A tu jest równie pięknie. I są trasy rowerowe i wszystko.
Chyba jednak wracamy tą samą ścieżką, bo tam niby jest jakaś, ale nie wiemy jak tam się dostać po drugiej, po drugiej stronie rzeki. Nie widzimy tam ludzi, a tutaj jedzie ich pełno.
Gdybyśmy mieli więcej czasu albo własne rowery, to na pewno byśmy pokombinowali.
Tak. A może to jest jakaś M T B szutlowa ścieżka, więc nie wiem. Po prostu tu ją znamy, ona jest cudowna, wracamy tędy. Ale mnie cztery litery bolą.
Nogi mnie... Nogi mnie bolą przez liczbę.
Znaliśmy te rowery. Widzę, że ja to ładne słowo, cztery litery, a tutaj muszę, będę musiał pip zrobić.
<laughs> Jak dla ciebie to jest to pip, to pas na to.
Jak tam, Maciek? To jak? Super, nie?
No, zupa.
Na pewno weźcie jakieś sobie jeszcze narzędzie tutaj, żeby w razie czego coś podkręcić sobie w tym rowerze. Super, najlepsza droga to była wzdłuż tej rzeki. Pojechaliśmy w jedną stronę, w drugą stronę, ale nas bolą.
Ale ojcu mm, się właśnie zepsuł ten rower, co ten. To już ten.
No to nagrałem, nagrałem, to wszystko będzie widać.
I, i, i ten.
Ale nie zapłaciliśmy za jeden rower.
No właśnie, zapłaciliśmy za dwa.
A właśnie, to chciałem powiedzieć. No i w każdym razie zapłaciliśmy tylko za dwa rowery po tej mojej porażce i zepsuciu się tego roweru, także no spoko, ta firma się zachowała. Nie mam żadnego ale do niej. Fajnie. O, w końcu. Mój leżak. Jechaliśmy na tych rowerach od jedenastej do czwartej. Wydaje mi się, że to było około pięciu godzin, ze trzydzieści kilometrów zrobiliśmy. No, jedyne co po prostu teraz <laughs> możemy zrobić, to chwilę odpocząć, a nie mamy tej bułki tartej, więc chcieliśmy jakieś tam jedzenie zrobić, więc jeszcze musimy podskoczyć do sklepu. Ale super było, naprawdę. Polecam każdemu, zwłaszcza tutaj w obszarze Rivy wypożyczyć rowery. Jak byliśmy tam gdzieś Lazise, e, Peschiera, no to nie wiem, no nie widzieliśmy tam, może też nie patrzyliśmy za tymi trasami, tak? Ale wydaje mi się, że tutaj w okolicach Rivy jest to najlepsze. A jeszcze wam potem mapkę pokażę dokładniej. Jeszcze raz tak na spokojnie. Wypożyczyliśmy trzy rowery miejskie, zapłaciliśmy za dwa dwadzieścia osiem euro. Wypożyczyliśmy w takim sklepie, przeczytam tak jak tu jest napisane po polsku, Carpentari Bike Shop, czyli nie wiem, Carpentari Bike Shop. E, fajną ma ocenę cztery siedem i rzeczywiście fajnie, że oni nam ten rower nie policzyli po tej awarii. Najpierw pojechaliśmy sobie z Torbole do Rivy i potem tam pojechaliśmy jeszcze w stronę um, Limone. Potem wróciliśmy tak mniej więcej, w, no nie w połowie trasy, tylko w połowie do Val di Ledro, do takiej doliny, w połowie tej trasy. Tak, kamera nie chce współpracować. I, i potem wróciliśmy tą Rivą tutaj, e, właściwie ulicami wróciliśmy tutaj na kemping, na chwilę tam pobyliśmy na kempingu, załatwiliśmy się i pojechaliśmy potem wzdłuż tej rzeki, ona się nazywała Isarka. E, ona tak się <laughs> nazywa jakoś, nie wiem, Sarca, Sarka, nie wiem jak to C się czyta po włosku. E, no w każdym razie i to była najpiękniejsza trasa. Pojechaliśmy w stronę miejscowości, najpierw to była miejscowość Arco, potem to była miejscowość Ceniga i tam dojechaliśmy, a ta trasa jest oznaczona, że prowadzi do miejscowości Doro. Potem wróciliśmy także mm, wzdłuż rzeki. Po prostu tam było pięknie. Nie wiem, tam jakieś inne trasy były, ale ja tak do końca ich nie widziałem tam, powiem wam szczerze. Na przykład jak sobie chcecie wypożyczyć taki rower e, Cube Touring H jeden, e, czterdzieści euro za dzień. Natomiast on tak, jakbyście chcieli go sobie kupić, no to kosztuje, nie wiem, z dwanaście trzynaście tysięcy. Więc no, ja jeszcze nie jeździliśmy na takim rowerze, ale widzimy tutaj sens, ponieważ e, no, moglibyśmy jeszcze większy dystans przejechać. Mm, I kiedyś jeszcze sobie sprawdzimy ten rower. To jest mapa, jeszcze raz na spokojnie. Tutaj w Torbole wypożyczyliśmy sobie, tutaj zaraz za rzeką jest ta wypożyczalnia. E, Zjechaliśmy sobie o tutaj i potem jechaliśmy plażą. Tutaj, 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 przez sam, samo centrum Riva del Garda. Tutaj, tutaj, tutaj i w połowie drogi tutaj na, do Doliny Ledro zawróciliśmy z tego szutra. Po prostu po tych kamieniach się nie dało jechać na tych rowerach typu City. E, spróbowaliśmy wjechać o tutaj jakoś w Rivę. No ale te, tak naprawdę było, nie wiem, pod górę dużo i, i tak po, po ulicy nie podobało nam się. Wróciliśmy. Doszliśmy do wniosku, że wrócimy na kemping tą ładną drogą, więc tu znowu pojechaliśmy. I z kempingu potem pojechaliśmy tutaj. O, taka droga jest tutaj zielona wzdłuż rzeki Sarca. Tutaj, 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 tutaj idzie. Tutaj w Arco jest bardzo ładne jest to Arco. Tutaj widzieliśmy kempingi wzdłuż tej rzeki. I dotarliśmy właśnie do Cenigi. Tutaj zawróciliśmy w Cenidze. Ta trasa jeszcze dalej szła. Ona tu idzie, zobaczcie, Dorlo. Tu, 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 kurczę. Ona tak naprawdę idzie, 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 idzie cały czas tu, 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 wzdłuż tej rzeki. To kawał drogi można zrobić tak naprawdę. No i jak byliśmy tutaj, jak byliśmy w tej Cenidze, to w teorii tutaj gdzieś mostkiem można było przejść na, na te trasy te siedem cztery osiem na przykład. No ale powiem wam szczerze, nie widziałem w ogóle nikogo, żeby tam jeździł. E, to jacyś ludzie szli po tej ścieżce, jedna parka, ale nikogo nie widziałem. Więc, a po tej stronie tutaj pełno osób jeździło. Podejrzewam, że może ona jest jakaś szutrowa, nie wiem. Jak wiecie, to dajcie znać. No tak wyglądają trasy e, tutaj wokół Rivy.
Którego chcesz kotleta?
Dobrego.
Nie wiem. Spróbuję wybrać najmniejszego. Wszystkie są jakieś takie rzeczy. Nie wiem, wybierz sobie, którego chcesz, a którego zostawisz tacie. Maciek jeszcze nie.
Nie. Dobra, wiecie co? Ja idę na zewnątrz, wy se tu siedźcie. Piękna pogoda jest, o.
O właśnie, piękna pogoda. Ja tu sobie, o tutaj siądę w słoneczku, a wy sobie się tam kiście. Ale jest przyjemnie. Zaszło słońce, ale to jest tak. Siedzimy pięć minut. Ja się zrobiłem jakiś taki senny strasznie. E, ale tak, jak siedzimy pięć minut i, i zaczyna nam się nudzić. Zaczyna, no to co, może jednak gdzieś pójdziemy. Mieliśmy siedzieć, ale nie, nie siedzimy. No, no bo jeszcze byśmy gdzieś poszli. Także nie wiem, co zrobić.